Jedną rzecz, o którą proszę Państwa, żebyście przypomnieli swoim posłom z PiS-u, czy z czegokolwiek tam Państwo głosujecie, to jest to, że w Polsce podziemie powstało na bazie tego, że przed II wojną światową była powszechna dostępność do broni. Każdy mógł mieć, a nie tylko kumpel królika. Broń. Każdy Polak uzbrojony. Postpolacy nie muszą, jak nie chcą. Ale Polacy tak. Bardzo ważne, posiadanie broni. Jedno z podstawowych praw człowieka. Posiadanie broni. Prowokuję tak, ale obiecuję. U mnie na wsi uważano mnie do niedawna za homoseksualistę. Mam tylko jedną córeczkę i miałem Smith & Wesson MP40. To jest taki pistolet dużego kalibru. No ale teraz sobie kupiłem Colt M4, to jest taki półautomatyczny, tam się jedną część zmieni, będzie pistolet maszynowy. To dla swojej siostrzenicy, bo ma 14 lat, to jest kaliber 22. Bardzo zachęcam. Ja nie strzelam do zwierząt, nigdy nie strzelam do czegoś, czego nie mogę zjeść, a mogę kupić w sklepie, to nie będę strzelał, ale do celu zawsze jest bardzo przyjemnie. Zawsze jak do nas przyjeżdżają studenci z Polski, to ich biorę. Się bardzo im podoba. Dziewczynkom i chłopcom. A co z tymi strzelaninami w Stanach? Tak, wariaci są wszędzie. A wie pani, w pewnym momencie Chińczyk wpadł na komendę policji w Szanghaju i zamordował 7 policjantów nożem. A jeszcze jedną rzecz pani powiem. Strzelanina, pamiętam, była strzelanina w Virginia Tech, to jest w Blacksburg, w Virginii. Chłopak sobie kupił pistolet, nie sprawdzono go, miał mentalne kłopoty, poza tym był cudzoziemcem, Chińczykiem, przyszedł do klasy, tam wystrzelał w klasie, nie pamiętam, 30 osób czy coś. Ale czego prasa tutaj w Polsce nie podała, ani w Stanach, bo jest tolerancyjna i otwarta. Tak otwarta, że im mózgi wypadły. Więc nie podała takiego faktu, że pół roku przedtem Senat Uniwersytecki pod wpływem lewaków zabronił przynosić studentom broń. A duża część studentów w tym uniwersytecie to jest policja, FBI i wojsko. Więc jak wracali ze służby, to mieli ze sobą w kaburach broń. I jak do klasy bandzior by przyszedł, wycelowałby w panią, to by padł, bo by go wszyscy rozstrzelali. By była egzekucja, a nie mord na studentach. Także ja rozumiem, że się wariaci znajdują. Tutaj też w Niemczech jest zakaz posiadania broni. Jakiś osioł wpadł z bronią, z 20 dzieci wysiekł.
Czy tutaj mamy nauczycieli? Tak? Proszę Państwa, czy to ołówek popełnia błędy ortograficzne, czy długopis, czy też człowiek? Czy to łyżka spowodowała, że jestem grubasem, czy ja, bo żrę? W związku z tym broń nie zabija ludzi. Ludzie zabijają ludzi, bo muszą wziąć tą broń, wycelować i wystrzelić. Zakaz posiadania broni oznacza, że ci, którzy mają władzę, mogą dużo łatwiej wyrządzić pani krzywdę. A jak się ma broń, wie pani, w Stanach Zjednoczonych jest gdzieś 300 milionów sztuk broni w narodzie. Nam to nie przeszkadza. Władzom, szczególnie obecnej władzy, bardzo przeszkadza. Bardzo przeszkadza. 300 milionów sztuk broni. Kłopot jest z amunicją, bo jak Obama doszedł do władzy, to się ludzie rzucili i wykupują amunicję. Paletami całymi. Ja mówię, ja chcę sobie popykać, chciałbym pudełko kupić. Nie ma. Zapisać się, no ale poznamy, dobra, po znajomości to ci dam pudełko. Ja jedno pudełko chcę wystrzelać tak raz na jakiś czas.
U nas pozostają wiatrówki.
Oko się, tak, oko się można sobie nauczyć się tym wiatru. Tak jest.